Otwieram plik w formacie I G E S, następnie wybieram opcje. Od wyboru tych opcji zależy jakość importowanej geometrii, dlatego warto sprawdzić różne warianty wyboru parametrów. Po wczytaniu geometrii odrzucam okno diagnostyki importu po to, by wcześniej usunąć domyślny wygląd i włączyć widok krawędziowy, który ułatwi mi ocenę tego importu. Następnie wybieram diagnostykę importu. Jak widać, znajduje się tu wiele wadliwych ścian. Ściany lub powierzchnie zostaną teraz usunięte. Te z nich, które nie mają symbolu gwiazdki, oznaczają samoprzecinającą się geometrię, dlatego je usuwam w pierwszej kolejności. Jak widać, usunięcie niektórych z nich powoduje automatyczną naprawę pozostałych, w związku z czym nie muszę usuwać wszystkich ścian. Kolejno wybieram opcję Próbuj naprawić wszystkie, licząc na to, że automat wykona pozostałą pracę. Jak widać, zostały jeszcze dwie wadliwe ściany. Usuwam jedną z nich i ta ściana zostanie w dalszej kolejności odbudowana przeze mnie ręcznie. W wyniku tych operacji powstał jeden obiekt bryłowy, pozostałe obiekty są to powierzchnie. Będę musiał z nich utworzyć teraz obiekty bryłowe. Ukrywam obiekty powierzchniowe, które przysłaniają mi, utrudniają mi zadanie, przysłaniają inne obiekty i wybieram opcję przycinania. Następnie łączę powierzchnię, tworząc obiekt bryłowy. Oczywiście, aby to było możliwe, powierzchnię muszę otworzyć zamkniętą przestrzeń. W przypadku kołnierza są już tutaj powierzchnie, wystarczy je połączyć, zaznaczając opcję Spróbuj uformować bryłę. W folderze obiektów powierzchniowych przeglądam pozostałe powierzchnie, które wymagają naprawy. W przypadku drugiego kołnierza, co widać, brakuje jednej ze ścian, dlatego zostanie ona uzupełniona poleceniem powierzchnia planarna, a następnie zostanie połączona i zszyta, co spowoduje automatyczną zamianę na obiekt bryłowy. Pozostaje jeszcze do odbudowania jeden element, który wcześniej został usunięty jako powierzchnia wadliwa. W tym celu powierzchnia została przycięta, usunięte zostały otwory i ten fragment zostanie zamieniony na bryłę.
Z, pozosta- z pozostającego fragmentu powierzchni zostanie wyciągnięta rura na zasadzie pogrubienia tej powierzchni. Wyniki zostaną scalone. Niepotrzebny fragment zostanie usunięty za pomocą polecenia usuń ścianę. Usuń i załataj powoduje wyeliminowanie wszystkich fragmentów powierzchni, które są w tym wypadku zbędne. Następnie zostanie wykonany otwór, który w tym miejscu się znajdował. Została jeszcze jedna powierzchnia wymagająca konwersji na bryłę. Podobnie jak to było w przypadku kołnierza, wymaga to zaślepienia otworu, połączenia wyników z zaznaczoną opcję Spróbuj uformować bryłę. W tym momencie wszystkie obiekty, które podczas importu nie zostały automatycznie naprawione i przekształcone w obiekty bryłowe, zostały odbudowane. Ostatnią operacją, którą wykonam, będzie wydłużenie rury kołnierza i połączenie obiektów. Niepotrzebne powierzchnie na samym końcu zostały usunięte. W tym momencie ta część już nie ma żadnych wad, zostały wydzielone wszystkie obiekty, które się pierwotnie tu znajdowały. Część zostanie zapisana jako parasolid, po to, żeby zerwać powiązanie z istniejącą częścią, z tymi błędami, które pierwotnie się znajdowały, jednocześnie w celu ponownej weryfikacji, czy takie błędy się nie znajdują. Nie ma żadnych błędów, uzyskaliśmy pliki importu, czyli to, na czym nam zależało.